Hej, hej! Witam Was w kolejnym, czwartym już odcinku z TheSims4 Wyzwanie księżniczek Disneya. Jak widać, zaczynam trochę inaczej, bo w ogródku. Zaczynamy od chwaszczania, opryskiwania i zbierania. Na start pokażę Wam trochę zmian. No to pierwsze, to już chyba w miarę widać, to jest ubiór. Zmieniłam jej tą krótką spódnicę na trochę dłuższą, żeby wyglądała trochę bardziej tak poważnie. Zmieniłam jej też strój oficjalny na taką sukienkę typowo śnieżkową. Także myślę, że będzie to ładnie wyglądać. Do tego usunęłam stodołę dla krów. Będą tu jabłka. Będziemy mieli tu sad jabłoni. Zrobiłam też daszek, żeby nasze pranie w końcu mogło schnąć. Bo to ile to snienie, to jest masakra. I ostatnia chyba rzecz to jest łóżko. Zamieniliśmy je na trochę lepsze, co by się mogła kobieta wysypiać. No i chyba tyle ze zmian. Tak mi się wydaje. A i zaokrągliliśmy trochę daszki, żeby tak trochę bardziej bajkowo to wyglądało. No. To zajmiemy się na razie ogródkiem. Plan na ten dzień jest taki, że poznamy rodziców naszego narzeczonego. Bierz plon. Trochę przyspieszę. Czy tu coś trzeba podlać? Chyba nie. Dobra, to jeszcze rozwróć karmę. Bierz jajka. Tutaj też wszystko ok.
Yabimenak. Sul sul.
Dobra, jak już to zrobi, to niech skorzysta. I wyrzuć zepsute jedzenie. Weź resztki. Jako to jest do ewoluowania. Dobra, a to sprzedamy. Nie, chwila, bazylię chciałam zasadzić. I resztę sprzedamy. To zasadzimy już jak zje.
Ah.
Czy my w ogóle coś mamy jeszcze w tej lodówce? Uuu, moim zdaniem nowa kariera to dobry pomysł. Zdecydowanie. Mamy jeszcze 6 rybki, to starczy na jakiś czas. Jaka ucieszona. Ogólnie w tym odcinku zdecydowanie skupimy się na zbieraniu simoleonów. Mów o zagrożeniach i pogłaszcz. I później zasadzimy bazylię i nawieziemy. Oj.
Huh? Oh.
Gadać nie chcę, ale pogłaskać się da.
<laughs> Ah. Ah.
Jeszcze podlejemy. Podlej teren. Pogadaj sobie z kurką.
Nuloi Sawata.
Przytul.
Risola Kumbar.
Oj, nikt nie chce gadać.
Shy Bowie. Bonzi Zenksa. <laughs>
Witam
Aha.
przed domem rodzinnym naszego narzeczonego.
Mm.
Idź zapukać do drzwi. Okej, i teraz przyjazne powitanie.
Mm. Oh, <laughs> Wamba.
Arogaba.
Czy wy to widzicie?
Oh, Jorg.
Inda.
Ona też ma brzuszek.
Harry Asanu.
Uh-huh.
Suna.
Oh, that bow.
<laughs> Oh, Wanafesh, Lika, Smithy, Arlene Yorid, Shooting Skeins, Yikla Wanafesh.
Oh yeah, będą bąbelki. Podziel się wielkimi wieśćmi, powiedz, że będzie babcią, pochwal szczerze. Popraw humor.
Yipsy! Oh, Ravovi. Hey. <laughs>
Ah, Larson.
Dowcip z cyklu puk puk. A entuzjazmuj się
Ifu Kemba.
<laughs> Suga.
ogrodnictwem. A ten tu sobie stoi. Zawołaj. Niech podejdzie.
Oh, Kinnikim.
I
Oh. Piku.
przyjazne powitanie też.
Oh, Zilnoi. <laughs>
O, jeszcze zmieniam jej sukienkę letnią. Znaczy strój letni na sukienkę. O, bardzo ładna. Podziel się wielkimi wieśćmi. No i gdzie ty łazisz?
Honioza. Ibazurik.
Oh, Moosh Bepso.
Ah, Shefflet.
Popraw humor.
Oh, Rabobi.
Sashay Moo.
Zapytaj o zawód.
Thor.
Oh, <laughs> Yibs.
On używa telefonu pod wodą.
Bit of Wicks. Me chow.
Yibs.
Bim Morza.
Nice. Jakiś wodoodporny.
Ruhana Pixie. Seneke Bispa Plo Nide. Kiniku Swarspa Rinka.
Uh-huh.
Arveni Shopin Zuhar.
Zachęć do sprawdzenia, jak się ma wnuk.
Swarspa.
Jaki on ma duży brzuszek. Drugi trymestr.
Boningravi.
Uh-huh.
<laughs> Oh, Yibs.
Aha, to dopiero teraz zaczęła drugi.
Araba. Oh, Odessa.
Oh, Nubu.
<sighs>
Aha.
Oh, Wallake.
Nie wiem, czemu myślałam, że dopiero będzie trzeci.
Rip Saquinario. Finoy Cho.
Jabi.
Rozmawiaj o gorącej pogodzie.
Ah, Nikoi.
Ah.
Cool.
Opowiedz śmieszną historię.
Uh-huh. <laughs>
Oh, <laughs> Vadish.
Grobblehina.
Hmm.
Physique Fazur.
Ooh.
Rick.
Valis. Alphanez.
Ożywiona rozmowa jeszcze.
Swepsi Bo. Silna Ro.
Lamina Galpa Watini.
Myślę w sumie, że już będziemy powoli
Planar.
Nulis.
wracać.
Oh, Jarbin de Cool.
Shishay.
Suchimi Geza. <laughs> Jorpi Sweb.
Tak, pójdziemy do domu.
Sana Zilnabe.
Tak jak mówiłam, trochę skupimy się na zarabianiu.
<laughs> Sul Sul.
Poznać poznaliśmy. To jest ważne. Dobra, jesteśmy w domku. Myślę, że skoro jeszcze ma wszystko w dobrym poziomie, to pójdziemy sobie na rybki. Iść na ryby. Jak jej dobrze pójdzie, to dużo z tego będzie. Albo przynajmniej coś. Łowienie rybek dosyć długo trwa, więc puszczę to jakoś na przyspieszenie albo wytnę. Pochwalę się na końcu, co złowiła.
Darnay.
Okej, chwilę połowiła, ale już musi do toalety, więc przerywamy. Ale ten moment złowiła pstrąga.
Oh, Ilpanimino.
Jakąś część i stokrotkę. No także nie poszalała aż tak, ale ważne, że coś złowiła. To sobie sprzedamy, 140, nawet ładnie, no. Dobra, teraz się trochę nią zaopiekujemy i później może jeszcze zdążymy trochę połowić.
Huh.
Korzystaj. O, mamy pranie. Wyładuj i odłóż. I weź resztki.
Huh.
Następnego dnia zrobimy kolejne pranie. Już dzisiaj nie, dzisiaj sobie połowimy. Skupimy się trochę na tym. Ale sprzątnij ten talerz później. Dobra, zaznaczę jeszcze te rybki na ryby. Dobrze czuję, to trzeba to wykorzystać. No i tak sobie popatrzymy trochę, jak łowi znowu. I póki się dobrze czuję, to trochę połowimy, a ja siadę za najwyżej, jak już coś złowi, albo na koniec po prostu pokażę, co złowiła. O. Dobra, my mamy już 22, więc myślę, że z rybek to by było na tyle teraz.
Oh.
Weźmiemy ją, wyślemy do spania. I ogólnie to złowiła sobie 3 rybki plus topaz. Więc tak samo wszystko sprzedajemy. Nie. Chociaż w sumie powinna ćwiczyć śpiew. Dobra. Widzimy się za dnia.
Arb. Mobna!
Dobra, wstajemy na szybką przerwę na siusiu. Wykąpiemy się od razu. Kąpiel z bąbelkami. Trzeba by było umyć tą wannę. To może najpierw umyj. Wypoleruj do perfekcji i później weźmiesz kąpiel z bąbelkami.
Oh.
Czy my mamy jesień? Tak, mamy jesień od dzisiaj. Jak idealnie. Dobrze. Zepsuło się jedzenie. No dobra, no to zrób jajka na toście.
Ale bo ja na przyspieszeniu, ale co zapomniałam. Jajka gotowe, schowam do lodówki. Wyrzuć zepsute jedzenie. Przeszukaj kieszenie. Posprząta talerz. Dobra, przeszukaj kieszenie, później zrób pranie, ubierz w bali. No i jak to zrobię, to zajmiemy się ogródkiem jeszcze. 15 rano w ciąży, a jej każe sprzątać. Znaczy prać. Trochę przyspieszyłam pranie, ale ciągnie się i ciągnie. Ile dzisiaj festiwali? Dobra. Pranie gotowe. Wyładuj i przenieść na sznurek. Wymień wodę. Pogłaszcz kurę, bo ma złamane serce.
Alfonsa? <laughs> Yibs Clarkson.
Jak słodko. Dobra.
One.
Zbierz cały plon. Tą też pogłaszcz. Rozrzuć karmę. Posprzątaj kurnik. I zbierz jajka.
Oh.
Oj.
Oh. Huh.
Ta kura nie chce się tulić. To nic. Nie pójdziemy potargować, ponieważ my zbieramy pieniądze, a nie wydajemy. Nie tym razem.
Oh.
Zbierz cały plon. Podlej teren. Tu nic. Tu pozasadzamy jabłka. Na razie 6.
Ooh, Lenarg.
I jeszcze nam zostały begonie. A nie. Nie no, tyle wytrzymasz. Dobra. Bierz begonię i pójdź do toalety. Dobra, idziemy to kończyć. Zasiej. Podlej.
Ah.
Trzeci poziom już mamy. Fajnie. A, i możemy sprzedać to wszystko. Ładnie, ładnie. Całkiem ładna sumka. Poćwiczymy jeszcze z nią śpiewanie.
Ah. Ah.
Bo miała to wbić na 10. Póki co nawet jednego nie mamy poziomu. Tak więc niech to dokończy, zasadzi, podleje i coś sobie zje. Weź resztki i później pośpiewa, poćwiczy. No, ten odcinek bardziej jest taki właśnie, żeby trochę zarobić, zaoszczędzić. Bo mimo wszystko będziemy musieli zrobić remoncik naszego domku. Trochę go powiększyć. I bo my już mamy trzeci trymestr. Teraz tak właśnie widziałam, że ten brzuszek taki wielki jakiś. Słucham. Uroczego czuwa, że ręce dobra. Tak, zgódź się. A my trochę poćwiczymy.
Chunky. Russia.
Tak więc ja to trochę przewinę. <laughs> Wbiła już pierwszy poziom. Nawet nie jest blisko drugiego. A ja się już spać chcę. Ale myślę, że może pójdziemy na jakąś randkę. Tu zaproś na randkę.
Jalurba.
Tak sobie myślę, że skoro ona musi poćwiczyć śpiewanie, to pójdziemy sobie do baru karaoke. Plotkuj o rodzinnych dramatach.
Oh, Del Roy.
Obejmij i chodź sobie do tego różowego. Będzie rozmawiaj tutaj.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Finoy Cho.
Siglona.
Ah, Bepsin Nikoi.
Ah.
Ha ha.
<laughs>
Kurba.
Ah, Kim New.
Entuzjazmuj się nowymi albumami. A pocałuj w policzek. Okaż czułość. Opowiedz dowcip o rodzinnej spuściźnie.
Grebo Fide.
Ah, Vadish.
Huh? Dwi. <laughs> Faro.
Pocałuj.
Laraf? Huh, Dunda. Rebna?
3 żarty.
Kalibna Brek.
Opowiedz śmieszną historię.
Mm-hmm. Oh.
Orb.
Dowcip z cyklu Puk Puk.
Tipip. Fazik Fazur.
Huh.
Rix.
Ooh.
Schwabi Koiba.
Uh-huh.
Yebu Ponka.
Oh.
Fazi. Himna Fazib.
Oh.
Pocałunek z pasją.
Schwabi.
Oh.
<laughs>
Ach, to było takie zabawne.
Mm. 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 Ah. <laughs>
Głębokie zamyślenie, ożywiona rozmowa.
Chimere Jabin Sla.
Zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie i pośpiewajcie sobie w duecie.
Zorbo. Topes. Larvdo.
Arena.
Oh. Whoa, Mo.
No. Wabashibi Stoma Flipolzars.
<laughs> Noi.
Cry.
Ojej, bo zapomniałam, że jej się sikać chce.
Haru.
Grebo!
No, już na mnie krzyczy. My się z nim jeszcze tylko pożegnamy. Całuj w policzek.
Oh.
Oh, Badish.
No i my tu na dzisiaj kończymy tą zabawę.
Uh-huh.
Pójdziemy do domu.
Uh-huh.
Extinta. <laughs>
Jako że się nie wyspała za bardzo, to jest zmęczona. Do tego jeszcze dźwiga jakieś 2 kilogramy w sobie. To tu co oni nam? O, udało mi się teraz. Udało mi się dostać tę pracę. Teraz może moje marzenia wreszcie się spełnią. Jak słodko.
Mm.
Śnieżkę wysyłamy do spania.
No i ten odcinek był dosyć króciutki. Tak zgaduję, bo za dużo się tu nie działo. Ale czasami, no tak wypada. Następnym się będzie działo dosyć sporo. Ten też był krótki z tego względu, że gram ten odcinek trzeci raz. Bo za pierwszym razem dźwięk mi się w ogóle nie nagrał.
Rabafa.
Okazało się, że da się cofnąć zapis, więc to wykorzystałam. I liczę na to, że za drugim razem już będzie wszystko w porządku. Za drugim razem nagrał się dźwięk. Ale dużą część nie było w ogóle słychać, bo na przykład mówiłam coś i mówiłam i nagle słowo mi urywało. W sensie ucinało, że jakbym go nie mówiła, nie? Albo całe zdania w ogóle. Także miałam takie dziury w tym dźwięku. Poprawiłam ustawienia, dowiedziałam się, co było nie tak. Mam nadzieję, że teraz będzie ok. Także bardzo przepraszam, że to nie jest takie, wiecie, na żywioł. Bardzo bym chciała, ale naprawdę nie wiedziałam, czy ja mam robić napisy, czy co. Także tak, z tego względu też jest ten odcinek pewnie krótszy, bo ja po prostu wiedziałam, co tu będę robić. I nie za bardzo wiedziałam, jak już to komentować. No, ale tak, mam nadzieję, że ten odcinek tak się podobał. Będzie po prostu trochę krótszy, będzie trochę bardziej lightowy, no bo skupiliśmy się bardziej na zarabianiu. I tyle, mam nadzieję, że widzimy się w następnym i pa!